Początek czerwca tradycyjnie w Teatrze Śląskim to czas na Open the Door. Dlaczego uważacie, że to jest jeden z najbardziej wyjątkowych festiwali w Polsce?
No dla mnie na pewno jest wyjątkowy. Wymyśliliśmy go z dziesięć lat temu z Dagmarą Gumkowską. Spotkaliśmy się na festiwalu w Szczecinie, Kontrapunkt. No i widzieliśmy, widzieliśmy przedstawienie, które w jakiś sposób realizowane było z udziałem osób z niepełnosprawnością. I od tego momentu zaświtała mi taka myśl, że było cudownie, żeby w centrum aglomeracji zrobić przedstawienie, które pokazuje dokonania ludzi, którzy mają na co dzień problem, czy to z niepełnosprawnościami, czy z jakimikolwiek wykluczeniami. To się udało. Robimy jeden z najważniejszych moim zdaniem festiwali, może to za górnolotnie zabrzmi, ale w Europie, który się tym zajmuje. Inkluzywność, dostępność w Teatrze Śląskim jest dla mnie priorytetem, więc ten festiwal jest jakby też wyrazem tych moich potrzeb i pragnień.
Z tego, co słyszałam w tym roku, rzeczywiście artyści z całego świata, nawet z bardzo daleka.
Tak, w tym roku będą z nami twórcy z rozmaitych zakątków świata, na przykład z Argentyny, bo zobaczymy przedstawienie Wajke Kuna, Moi bracia.
El más importante de todos, el que me lleva
Tiziano Cruz opowie nam w swoim spektaklu o takiej podróży do krainy swojego dzieciństwa. Pokaże nam maleńką społeczność wioski w Andach.
la niña sin dientes que escribe en la
Wie, że jego głos może zwrócić uwagę na te ginące, rdzenne kultury, których istnienia bardzo często w ogóle nie jesteśmy świadomi.
solitario.
W ramach tegorocznej edycji festiwalu będą z nami również twórcy z Libanu. Ali Shahrur, uznany libański choreograf, tancerz, zaprezentuje spektakl Jak opowiadała moja matka i do udziału w nim zaprosił swoich krewnych. Zaprosił również muzyków. Arabskimi pieśniami opowiedzą nam historię o tym, jak tak naprawdę żyją ludzie w tym zakątku świata, który jest nękany co chwilę jakimiś konfliktami. Będą z nami artyści z krajów nieco bliższych, ale z których odwiedzin cieszymy się ogromnie, bo jednym z pierwszych spektakli, które zaprezentujemy podczas tegorocznej edycji festiwalu, będzie Kto zabił mojego ojca.
Comme intégré dans une communauté qu'il n'a pas choisie. Alors, la politique, c'est la distinction entre les populations à la vie.
Koprodukcja bardzo prestiżowych, uznanych scen, czyli berlińskiej Schaubühne i Teatru de la Ville z Paryża, a na scenie
Ton père travaillait à l'usine, ta mère travaillait pas.
Czyni z Wielkiej Brytanii, a z pochodzenia Japonka, Chisato Minamimura, która opowie nam o wykluczeniu, sytuacji osób głuchych po zrzuceniu bomby na Hiroshimę i Nagasaki.
We are Show Ponies!
Myślę, że warto powiedzieć również o spektaklu Show Pony, którego twórczynie, trzy artystki, które założyły kolektyw cyrkowy w Still Hungry w Berlinie, opowiadają o stereotypach dotyczących kobiet, ale opowiadają przewrotnie sięgając po pozornie zabawną cyrkową formę.
Będzie tych spektakli, tych wydarzeń mnóstwo na wszystkich scenach Teatru Śląskiego, ale chciałam w szczególności zapytać o plener, bo to jest ten czas, kiedy wychodzicie w miasto do ludzi.
W tym roku festiwal rozpoczniemy spektaklem plenerowym, spektaklem niezwykłym, ponieważ on jest połączony z paradą. Ta parada rozpocznie się pod pomnikiem Powstańców Śląskich i przejdzie pod teatr. Będzie to parada takich świetlistych rumaków. Spektakl nosi tytuł Dumne Rumaki. Zaprezentuje go francuski zespół Compagnie de Quidam. Następnego dnia Full House. Spektakl z Hiszpanii o sąsiadach, zwierzątkach. Nie zawsze łatwo jest im się porozumieć, ale to porozumienie jest szalenie ważne, również w sytuacji, gdy ym, przybywa do nich ktoś nowy. Zupełnie inny przykład teatralnej formy zobaczymy w spektaklu Exit belgijskiej grupy Circumstances, grupy, która zaprezentuje takie cyrkowe, akrobatyczne widowisko przed naszym teatrem i to tytułowe wyjście stanie się metaforą wielu różnych sytuacji w, w naszym życiu. Te festiwalowe dni naprawdę będą wypełnione wydarzeniami, których nie można przegapić.
W Teatrze Nowym czas powrócić do spektaklu Słowa na piasku. Nie tylko dlatego, że po raz ostatni w sezonie można go teraz właśnie oglądać. Dlaczego to jest taki dla Was wyjątkowy spektakl?
Wyjątkowy spektakl jest po prostu przepiękny. Jest fantastyczna historia opowiedziana bardzo lirycznie w kameralnej przestrzeni naszej sceny kameralnej, wyreżyserowana przez wspaniałego człowieka Adama Biernackiego, zagrana przez nasz wspaniały zespół. No, wymieniać mogę mnóstwo mm-hmm.
Mhm.
rzeczy, które nas cieszą, ale ważne dla nas jest to, że udało nam się drugi raz z rzędu dostać do programu Teatr Polska, do programu robionego przez Instytut Teatralny Raszewskiego w Warszawie, finansowany przez Ministerstwo Kultury.
Programu, który polega na tym, że będziemy jeździć z tym spektaklem na jesień po miejscowościach, które mają utrudniony, tak zwany utrudniony dostęp do profesjonalnego teatru.
Wy jesteście tym teatrem z naszego regionu, który ma chyba największe doświadczenie z projektem Teatr Polska. Macie jakiś patent na tworzenie spektakli, które podróżują?
Znaczy my tworzymy po prostu piękne przedstawienia i to jakby nie ulega kwestii. No już czwarty raz będziemy w tym programie Teatr Polska na szesnaście edycji. No i drugi raz z rzędu to też się rzadko zdarza. W zeszłym sezonie chłopcy z Roosevelta jeździli, tym razem kameralnie będziemy właśnie pokazywać nasze Słowa na piasku.
Którą trzeba rozważyć, pan jest nieodpowiedzialny. Pan jest, pan jest potencjalnym mordercą.
Wy jesienią będziecie gościć na innych scenach, a tymczasem w czerwcu goście na waszej scenie. Kto się pojawi?
Tak, trochę końcówka sezonu obfituje w, w, w różne wydarzenia, które niekoniecznie są na stałe w naszym repertuarze. Będzie już dziewiątego czerwca, w poniedziałek, nietypowo, bo w poniedziałek, ale zapraszamy na drugie spotkanie mozaikowe. Tym razem gościem będzie Daniel Olbrychski, wybitny aktor, którego jakby spotkanie cieszy się niesamowitym powodzeniem. Jeszcze mamy ostatnie miejsca, ale, <laughs> ale naprawdę ostatnie.
Ale to nie jedyni goście na waszej scenie.
Już najbliższy piątek, czyli szóstego czerwca, zapraszamy na burleskę. Prawdziwą burleskę. Przeniesiemy się do Paryża, gdzie na scenie naszej wystąpią wspaniałe tancerki, niesamowici muzycy, konferencjer i to wszystko będzie zaklęte w wspaniałych światłach i, i dźwiękach. Tworzymy to wydarzenie razem z naszymi przyjaciółmi, nowym miejscem, cały czas mówię nowym, bo powstało w tym sezonie, czyli naszą kawiarnią Scena Cocktail Bar i razem staramy się generować nowe wydarzenia i to będzie pierwsze takie, ale już wiemy po zainteresowaniu, że na pewno nie ostatnie. Strasznie się cieszymy z tego, bo to też, tak samo jak te podróże, o których wspominałem, to też daje nam takiego kopa, to też daje takie nowe spojrzenie na to, co można tutaj na tej scenie zrobić i z tą widownią.
W Teatrze Tańca i Ruchu Rozbark w Bytomiu podglądamy dziś próby do gościnnej premiery. Natalia Dinges pokaże Rajzefiber. Przed jaką podróżą ten Rajzefiber, czyli ta gorączka?
Przed życiem.
Przed życiem.
<laughs> Przed życiem, tak, bo oprócz tego, że poruszamy tematy komunikacji miejskiej, to też komunikacji międzyludzkiej, też czasu, który nam ucieka, momentów w tym czasie, kiedy sobie coś uświadamiamy, czasu, którego nam nie wystarcza i też czasu, który się okazuje, że jednak nam wystarcza w momentach kryzysowych.
Mhm.
Z przesiadką minimum dziesięć minut.
Jak wpadłaś na pomysł tego właśnie spektaklu?
Moimi inspiracjami była przede wszystkim książka Olgi Gitkiewicz Nie zdążę.
w której po prostu zainspirował mnie ten absurd tej naszej rzeczywistości komunikacyjnej, te nasze absurdy, które po prostu się pojawiają, poczucie humoru oraz spektakl Igor i Moreno Idiosyncrasy, który wiele lat temu zobaczyłam w Teatrze Tańca, w Lubelskim Teatrze Tańca, który, tak jak i my, researchował balans.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim jakby podstawowym narzędziem pracy było skakanie. To po prostu mnie urzekło, ten język, i potem postanowiłam wykonać taką pracę ze studentami na Wydziale Teatru Tańca, na którym też wykładam, a później po tym egzaminie udało nam się dostać grant z programu Taniec Narodowego Instytutu Muzyki i Tańca i możemy teraz zrealizować właśnie tą premierę Rajzefiber.
Z rozkładem jazdy, który nie przekracza dwudziestu czterech godzin.
Są wspólnym biletem. Ekipa realizatorska wyszła z założenia, że być może te braki w komunikacji miejskiej i w tym transporcie mogą się przekładać czy jakoś obrazować na te braki w komunikacji między nami, między ludźmi.
Mhm.
Myślę, że faktycznie tak się dzieje, że no wiadomo, to się wszystko miesza i wszystko na siebie wpływa.
Tak naprawdę to chcesz, tylko nie wiesz, że chcesz.
Ale jak to przedstawić na scenie? Jak to przedstawić ruchem?
No, na pewno naszym podstawowym e, krokiem, powiedzmy, jest skok. <laughs> Więc y, bansujemy i w tym bansie opowiadamy.
Mhm.
Opowiadamy o tych wszystkich szumach komunikacyjnych, o tym, że czasem siebie słuchamy, czasem siebie nie słuchamy, albo właśnie nie mamy na to czasu. Więc myślę, że to się jakoś całkiem nieźle przekłada.
Kim są ci tancerze, z którymi pracujesz?
Tancerze i aktorzy są to ludzie po Wydziale Teatru Tańca, Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, Wydział Teatru Tańca w Bytomiu.
Mhm.
Jak już się pani zastanowi, to niech pani do mnie przyjdzie.
Ten teatr tańca, który powstaje gdzieś właśnie poza instytucjami, to są te najciekawsze, fajne rzeczy, które, które gdzieś się w Polsce tworzą. Jakie macie doświadczenie?
Myślę, że dla teatru tańca to jest taka przestrzeń, w której najwięcej można zdziałać faktycznie, bo jednak teatry te instytucjonalne już mają swoje wytarte ścieżki i zanim tam można coś nowego wprowadzić, to to są tak naprawdę lata działania różnych osób powoli, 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 a tu jest przestrzeń, w której tak naprawdę możemy pokazać to, co my robimy i zrobić swoje.
Mhm.
Sześć, siedem, osiem i lecimy i się mijamy tu pociągami.
Chyba jak my biegniemy i robimy na siedem do tyłu.
A, czyli my
No, na szczęście jest ta przestrzeń na tą eksplorację i szukanie swojego języka i jakichś nowych narracji, więc to akurat jest bardzo fajne.
Mhm.
A ty już się wpasowałeś, tak? Już będziesz robił wywiad?
Dziś odwiedzamy także Teatr Rozrywki w Chorzowie i choć Chorzów od czerwca w remoncie, to udało nam się tu dotrzeć bez problemu, ale widzowie podobno mają obawy.
Widzowie przede wszystkim na początku byli bardzo zaskoczeni tą sytuacją, ale myślę, że wszystko będzie dobrze. Są już nowe plany alternatywnej komunikacji miejskiej. Można też do nas dojechać, oczywiście korzystając z objazdu, więc zachęcamy widzów, żeby zaplanować sobie odrobinę więcej czasu, kiedy się do nas wybierają, ale tak można spokojnie do nas dojechać. My też poinformowaliśmy już naszych widzów, gdzie można zaparkować.
I żadne spektakle nie zostaną w związku z tym odwołane. Tymczasem podglądamy próby wznowieniowe do Tootsie. Ten spektakl wraca chyba po paru miesiącach przerwy, nawet więcej chyba.
Tak, po kilku miesiącach przerwy. To jest też tak u nas, że my ten repertuar mamy no, dość bogaty. Tych spektakli jest wiele, a to powoduje, że taki tytuł możemy oglądać raz na kilka miesięcy.
Mhm.
Ale cieszymy się, że wznawiamy tytuł Tootsie.
Jestem Dorothy Michaels.
Zapraszamy wszystkich Państwa. Dużo zabawy, dużo śmiechu, dużo radości, tak akurat przed wakacjami.
Chcesz o tym pogadać?
Jak się wraca do jakiejś roli, do jakiegoś spektaklu po takiej kilkumiesięcznej przerwie, to jak to jest? Właściwie to trzeba wszystko przećwiczyć na nowo?
Tak, trzeba sobie wszystko przypomnieć. Właśnie dzisiaj jestem po e, próbie muzycznej z orkiestrą i nie powiem, po takiej przerwie <laughs> dostałam lekkiej zadyszki <laughs> śpiewając utwór, więc e, tak, jest to proces.
Mhm.
Jestem po pierwszej próbie wokalnej, następnie choreograficzna i później wznowienie na scenie.
Mhm. Dzisiaj spotykamy się przy okazji właśnie rozmowy o Tootsie, ale widzowie znają Cię też z Twoich dokonań innych. Piosenka francuska to jest coś, co lubisz szczególnie.
Tak jest. Tak. Tak, tak. Trzy lata temu bodajże w Teatrze Rozrywki miała miejsce premiera recitalu mojego piosenki francuskiej La Femme de Paris, a w tym tygodniu, w sobotę w Bytomiu będzie akustyczna odsłona tego koncertu.
Mhm.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na dachu hotelu Seven. Piosenka francuska kojarzy się nam wszystkim z dachami Paryża, a tym razem <laughs> wychodzimy na dach Bytomia.
Wracając do sceny Teatru Rozrywki, to na tej scenie także w czerwcu powróci spektakl, koncert Monsters. Wyjątkowy spektakl i też wiele miesięcy go chyba nie było.
Tak, to jest nasza koprodukcja z firmą Baron Art.
Mhm.
Ona się pojawia zarówno na naszej scenie, jak i na różnych innych scenach w całej Polsce. Tym razem znowu u nas.
Mhm.
Cztery fantastyczne aktorki, cztery fantastyczne osobowości, wspaniałe głosy. Elżbieta Okupska, Maria Meyer, Izabela Malik i Alona Szostak, której dawno na naszej scenie nie było, bo jest teraz na co dzień w, w Teatrze Polskim w Poznaniu. Spektakl niełatwy, ale bardzo poruszający, niezwykle Szczypiący po duszy i po sercu, wspaniale wykonany, wielkie głosy, wielkie interpretacje. Naprawdę zachęcam Państwa do tego, żeby się na Monsters do nas wybrać.
Tylko Bóg je zna.
To już wszystko na dzisiaj, a o kolejnych wydarzeniach teatralnego czerwca w naszym regionie opowiem za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia.